Cześć, z tej strony Karolina, portal eOstrołęka. Ze mną jest prezydent miasta Ostrołęka Paweł Niewiadomski.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, klasa czy obciach? Elektrownia węglowa w Ostrołęce.
Zdecydowanie obciach, niegospodarność środków publicznych.
Zakaz sprzedaży alkoholu po godzinie 22.
Ja myślę, że tutaj jest kwestia sporna. Raczej klasa, nie ograniczamy działalności gospodarczej.
Centralny port komunikacyjny.
We wcześniejszym wydaniu zdecydowanie obciach, teraz klasa.
Budowa spalarni odpadów komunalnych w Ostrołęce.
Jeżeli komunalnych i z pewnymi zabezpieczeniami dla mieszkańców klasa, jeżeli inne odpady typu niebezpieczne, medyczne, obciach.
Elektrownia atomowa w Ostrołęce.
Zdecydowanie klasa, tańszy prąd, no i większe podatki dla miasta.
Zajęcia z edukacji zdrowotnej.
Zdecydowanie klasa, jeżeli oparte na badaniach naukowych i medycznych.
Kawa z poprzednikiem.
Klasa, myślę, że z każdym prezydentem warto rozmawiać o Ostrołęce.
Religia w szkole.
Myślę, że klasa.
Rondo Siemowita w Ostrołęce.
Myślę, że klasa, choć nie do końca, ale poprawiło troszeczkę komunikację.
Ulica Głowackiego bez samochodów.
Zdecydowanie klasa.
Zapach celulozy w Ostrołęce.
Zdecydowanie obciach.
Stan dróg w Ostrołęce.
Myślę, że z miesiąca na miesiąc klasa.
Imigranci w Ostrołęce.
Nie traktujmy ludzi przedmiotowo. Jeżeli przyjeżdżają, pracują, płacą podatki, przestrzegają prawa, nie przyjechali po zasiłki, to klasa.
Bardzo dziękuję.